Ten filmik zainspirował komentarz pod jednym z moich filmów o Zamku Królewskim. Sala tronowa żałosna jak państwo polskie. Tu pojawia się pytanie, skoro mówi się tyle o antysemityzmie, to czemu nikt nie podnosi antypolonizmu? Ale do rzeczy. Czy projektanci nie mieli fantazji, zero przepychu czy majestatu tak po taniości? No to już tłumaczę. Na polskim tronie zasiadają Wettynowie. Pojawiają się plany na przykład przebudowy Zamku Królewskiego. Tu już mamy Wersal, barok, przepych i fantazję. Pojawia się pomysł przebudowy sali senatorskiej i pomysł na tron. Ten już nie wygląda jak ze szwagrem robiony w sobotę po pijaku. Tylko że poza kwestią finansową było jeszcze coś. System polityczny w pierwszej R P. Taki tron u nas nie mógł powstać, bo sam jego wygląd budził obawy o absolutystyczne zapędy króla, a szlachta mówiła nie. Zresztą August drugi miał już doświadczenie tego w Konfederacji Tarnogrodzkiej. Poza tym od siedemnastego wieku zamek był współwłasnością Skarbu Państwa i kolejnych królów elekcyjnych. I tak na przykład ruchomości spadkobiercy króla mogli zabrać. Tak się stało po śmierci Augusta trzeciego, kiedy Wettynowie zorientowali się, że kolejnym królem nie będzie ktoś z ich rodu, zostawili opustoszały zamek. Zanim wybrano Poniatowskiego, Interrex, czyli prymas Łubieński, wysłał do Paryża kupca Czempińskiego, który miał tam kupić meble czy tkaniny do wyposażenia zamku. I między innymi dlatego, drogi komentatorze, mamy taki tron w zamku, jaki mamy.